Jagna, zgodnie z obietnicą jestem. Obiecałaś, że będziesz gotować w multicookerze. Chciałabym coś pysznego zjeść.
No dobrze, a na co masz ochotę?
Ponieważ wiosna tuż, tuż, chciałabym zjeść coś takiego lekkiego, wiosennego, przyjemnego, może jakąś zupę krem z warzyw, albo na przykład jakiś pilaw, coś, jakieś pulpeciki drobiowe, o, ryż, coś takiego, a za deser na razie podziękuję.
Mhm. No wiesz co, chociaż deser w przyszłości też Cię mogę poczęstować, bo wychodzą z naszego multicookera pyszne jogurty.
O. O, nie wiedziałam, no to ciekawe. A wiesz, no w ogóle to <laughs> powiem Ci, że wrażenie pierwsze jest dosyć imponujące.
Mhm.
Maszyna, dosłownie urządzenie wygląda pięknie, jest taki opływowy, nowoczesny kształt, wręcz kosmiczny bym powiedziała.
Mhm.
Jak Ty sobie dajesz radę ze skorzystaniem z tego oprogramowania? Czy nie wydaje Ci się to skomplikowane?
Wiesz co, na początku jak na to spojrzałam, to rzeczywiście tak było.
Mhm.
Po pierwsze, trzeba wszystkie programy dokładnie poznać, ale multicooker właśnie firmy Redmond, a szczególnie ten model, który ma w sobie opcję MasterChefa, bardzo to ułatwia, ponieważ w trakcie programu możesz sobie odjąć minuty, dodać minuty, zwiększyć temperaturę, zmniejszyć. Poza tym 46 programów, które tutaj jest, daje dużo możliwości, ponieważ tak, masz 16 programów wbudowanych, takich gotowych, na których możesz właśnie w mniej skomplikowany sposób przyrządzić dania, począwszy od zup, kończywszy na gulaszu, ale to o tym może później Ci dokładnie opowiem.
Mhm. Miarka jest, fajnie.
Tak, w środku jest miarka. Dodatkowo jest wiele jeszcze innych do tego akcesoriów, które sobie możesz dokupywać. Po drugie, jest infolinia, która służy pomocą i możesz na tej infolinii, jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości, jest tam bardzo miłe, tak, zadzwonić.
Korzystać.
Poza tym masz książkę z przepisami, z której właśnie tak, z której właśnie zaczerpnęłam, cały czas czerpię przepisy.
Aha, to jest ta książka?
Można je z czasem modernizować po swojemu, ale na tej podstawie możesz ugotować bardzo wiele dań.
Fajnie. Mhm. No wiadomo.
Poza tym jeszcze masz możliwość 30 programów, jak już bardziej poznasz to urządzenie, to możesz bardziej zaszaleć, że tak powiem.
Mhm. Czyli z każdym dniem po prostu coraz lepiej poznajesz to urządzenie i przekonujesz się do niego.
Tak, naprawdę. Tak, tak.
A powiedz mi, co dzisiaj mi zaproponujesz? Bo widzę jakieś tu ziemniaczki,
No wszystko, o czym powiedziałaś, że to dietetycznie, że to ma być czy pulpeciki, czy kotleciki, wszystko na tym zrobisz w tym multicookerze. Wszystko, naprawdę. Dzisiaj, no oczywiście i to jaki?
Ale chleb też upiekę? A bułki?
Wszystko. No bułki to może nie, ale malutkie ci się tam pomieszczą, ale chleby wychodzą pyszne z różnego rodzaju mąki, od kukurydzianej po ryżową.
No, jestem ciekawa.
Można na diecie bezglutenowej wykorzystywać. No wiesz, rozpędziłam się, ale zaraz.
Mhm.
Miałyśmy powiedzieć o zupie.
No właśnie, o zupie.
Dzisiaj dla Ciebie przygotowałam zupkę. Ugotujemy ją razem, a właściwie to multicooker nam ją ugotuje.
Bardzo proszę.
Zupa brokuł, kalafiora, ziemniaczków i marchewki.
Lubię.
Zupełnie bez zawartości tłuszczu, czyli dietetyczna taką, jaką chciałaś. Więc może włożymy ją sobie tutaj do multicookera i za jakiś czas zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja teraz może pokrótce pokażę, na jakie kawałeczki kroić, żeby to w program, tak, smak się ugotował i w programie 50 minut, jaki jest przeznaczony na gotowanie zupy krem, żeby wszystkie produkty były dokładnie takie w punkt.
Dobrze. Mhm. Sprawnie się ugotowało. Mhm. Mhm. No dobrze, uczymy się.
Tak jak obiecałam Scarlett, gotujemy dzisiaj dla niej zupkę dietetyczną z brokułu, kalafiora, marcheweczki, ziemniaków, ale dość istotną rzeczą też jest, jak kroimy poszczególne warzywa do zupy. Ponieważ czas gotowania zupy jest 50 minut, więc chcielibyśmy, żeby wszystkie warzywa były dogotowane. Kroimy warzywa mniej więcej na kosteczki takiej wielkości, kalafiorki na pół i marchewki takiej wielkości plasterki. Wszystko to umieszczamy w multicookerze. Zalewamy wodą w ilości 1,5 litra. Nastawiamy program do gotowania zup. Ustawiamy czas, korzystając z funkcji MasterChefa 50 minut i za 50 minut sycimy się pyszną, dietetyczną zupką. Gotując naszą zupę, którą obiecałam Scarlett, zupę brokułową, włączamy program
Cook operating time is 40 minutes.
do gotowania zupy. Szukamy programu po kolei, posługując się opcją menu. Jest to proste, ponieważ mamy po prostu napisane, że gotujemy zupę.
Soup operating time is 1 hour.
Opcjonalny czas to jest godzina. Ale my chcemy gotować zupę krem 50 minut, dlatego skorzystamy z opcji MasterChef i skrócimy czas. Przyciskiem
Master Chief time adjustment.
informuje nas o tym, że możemy zmienić czas. Odejmując minuty, nastawiamy czas gotowania naszej zupki na 50 minut.
50 minutes. Keep warm is disabled.
I nasza zupka
Keep warm is activated.
gotować się będzie 50 minut. Wskaźnik, że ten jakby wiatraczek pracuje, mówi nam o tym, że danie, które chcemy, nam się gotuje.
Minęło 50 minut. Nasza zupa już jest ugotowana, ale specjalnie chciałam nagrać chociaż ten mały moment, żebyście zobaczyli, jak cudowny efekt jest po otworzeniu multicookera. Nie wiem, czy tą zupkę tam w środku widać. Trochę mało. O, piękna nasza zupa. Mówię Wam, smakuje jeszcze lepiej niż wygląda. Za chwileczkę ją zblendujemy, ozdobimy i
Program is complete. Reheat is activated.
o, nasz multicooker poinformował nas o zakończeniu czasu gotowania. Za chwileczkę powiemy Wam, jak smakuje.
Jagna, czy zupa krem już jest gotowa, bo już zgłodniałam sporo.
Słuchaj, jest gotowa i teraz Ci powiem, Scarlett, dlaczego wcześniej gotowałam tą zupę też tak, z białych warzyw.
No, z tych białych warzyw. Mhm. No dlaczego?
Słuchaj, zaraz zobaczysz, nalewam jedną zupę.
Aha, czyli to będzie dwupoziomowa zupa.
Dwukolorowa.
2D.
Tak. Ładniej to wygląda, jak na przykład masz zupę z marcheweczki i z białych warzyw. I do tego możesz sobie przyozdobić ją, jak uważasz.
Mhm.
Proszę.
Pestki dyni.
Pestki dyni, chrupiący efekt. Tutaj masz ser pleśniowy i prażona pietruszka. Ponieważ ta biała zupka jest właśnie na bazie pietruszki, selera.
Lubię ser pleśniowy.
Dobrze, jeszcze naleję dla siebie. Ale myślę, że sobie za bardzo nie...
Czy ja mogę już kosztować?
Ależ oczywiście. Już na sam zapach już mi się...
No zapach jest obłędny, powiem Ci. Naprawdę zupa jest pyszna.
Szkoda, że kamera nie oddaje tego efektu zapachu, prawda? Odstawimy teraz miskę.
A powiedz mi, kto mógłby to może docenić to wspaniałe urządzenie? Bo ja już doceniam właśnie w tym momencie.
Wiesz co, powiem Ci tak. Moim zdaniem największą korzyść odniosą tak. Mamy, które mają małe dzieci, albo też i ojcowie, no zależy, kto tam się kuchnią zajmuje.
A dlaczego?
Ponieważ w tym modelu
MasterChef.
MasterChef masz taką możliwość, że możesz sobie włączyć danie z opóźnionym czasem. Czyli na przykład wiesz, że z dzieckiem wychodzisz na spacer o godzinie 13, przed wyjściem włączasz sobie nadany program zupkę dla dziecka i dla siebie, czy tam, nie wiem, kurczaka, czy na parze, cokolwiek.
Mhm. Aha, rozumiem. Wstawiasz zupkę. Mhm.
Wracasz i masz gotowe danie. Nie musisz się martwić, nie musisz stać, zobaczyć, czy to się przypala, czy jest ok, czy jest już gotowe. Mało tego, wracasz i nawet jeśli wrócisz 15 minut później, bo coś cię zatrzyma po drodze, to wtedy danie jest w tej samej temperaturze, w której tak, które się kończy, czyli nie stygnie.
No właśnie, co wtedy? Jak gdyby w którym się skończyło. Mhm.
To jest zasadnicza sprawa, danie nie stygnie.
No powiem Ci, że...
Jeszcze jedna opcja.
Aha, tak.
I to się tyczy tak, i mam, I osób, które żyją w dużym biegu, chcą się zdrowo odżywiać. Chodzi mi o gotowanie, tak, chodzi mi o gotowanie na przykład owsianki.
Odchudzają się.
Ja na przykład ostatnio bardzo często dziewczynom moim małym przed szkołą, przed przedszkolem gotuję owsiankę. Manny nie Tak, mannę nie gotowałam, ponieważ wiem, że mannę trzeba stać i gotować.
Ale w tym? Aha. Na okrągło pilnować.
Tak, żeby się nie przypaliła.
Mhm.
A tutaj masz niesamowitą opcję gotowania dań, takich jak owsianka, manna i wszelkie zupy mleczne, bez takiego stania przy tym i ciągłego pilnowania.
Mhm. I stresu, że ci się przypali.
Tak. Więc na przykład tak, wstawiasz sobie tutaj tę owsiankę czy mannę, idziesz dzieci szykować, nie wiem, kostium kąpielowy na basen, prasujesz rzeczy na WF.
A w międzyczasie ci się tutaj prychci.
Tak, tak. Dzieci budzisz już na gorącą owsiankę, przy której nie musisz stać.
Śniadanko pyszne. Genialne.
Osoby, które żyją w biegu, do pracy, prawda, biorą prysznic, przychodzą, owsianka jest ciepła i tak jak w tamtej samej opcji, którą Ci mówiłam, jest cały czas ciepła.
I już mają. No to jest rzeczywiście przekonywujące. A powiedz mi, co będzie na drugie danie, bo ja już nabrałam apetytu na coś konkretnego.
Wiesz co, no na drugie danie przygotujemy sobie pulpeciki w bardzo aromatycznym takim smaku.
Mhm. Super.
Do tego będzie ryż. No zobaczysz zresztą, no co Ci będę tutaj dużo mówić.
No dobrze, to już nie mogę się doczekać.
I myślę, że to danie też bardzo by się spodobało osobom, które są, nie wiem, studentami, osobami, które wiesz, ciach, ciach, ciach.
A przy tym chcą zdrowo się odżywiać.
Trzeba się odżywiać. Tak jest. Dobrze. No to popróbujemy jeszcze zupkę i bierzemy się do roboty. Ci obiecałam. Zrobimy dietetyczne pulpeciki z indyka z żurawiną, przyprawione z ryżem.
I ryż. Mhm.
Ryż troszeczkę na pikantno, dodana papryczka chili.
I do tego później brokuł, ale później, ponieważ on się szybciutko...
Później tak. Tak. I mamy tutaj 300 do ryżu, 300 gram ryżu, dolewamy około 400 ml wody.
Mhm.
Następnie do pulpecików dokładam jeszcze te dwa, które mam tutaj na...
Czyli to jest naczynie, które jest jak gdyby w pakiecie przy multicookerze.
Tak, tak. To jest naczynie do gotowania na parze.
Mhm.
Umieszczamy je na misie.
Ciak.
Tak. I zakrywamy. Chociaż wiesz co, ja bym jeszcze co zrobiła? Zamieszałabym ten ryż, ponieważ to jest...
A czym zamieszać? Obojętnie czym?
Wszystko mamy tutaj dopasowane do multicookera. Tak.
Czyli to jest też w pakiecie specjalny przyrząd do mieszania.
Tak. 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 Zamknęłaś mi tu, kochana, a przecież to trzeba osolić. Niesłony ryż to wiesz. Niedobry ryż. Dobra.
Masz rację. I już możemy.
I tak, możemy to zamknąć.
I włączamy to wszystko na program
Your operating time is 40 minutes.
generalnie do gotowania ryżu i rzeczy na sypko, ale bardzo dobrze też gotują się na tym programie razem ze sobą rzeczy, które są na parze.
Jak długo będzie się gotował ten posiłek?
Wybieramy sobie program. Z tej strony dobrze nie widzę.
Bake up.
Dobrze.
Right work.
Gdzie jest ta książka z tymi przepisami?
Mamy trzy.
Operating time is 30 minutes.
Proszę, kochana, tutaj mamy książkę. Mamy na 30 minut, ale ponieważ chcemy, żeby nam się podgotowało to troszeczkę dłużej, bo mamy więcej tych pulpecików, więc tak jak przedtem, w poprzedniej opcji, włączamy to na start, ale programem zmniejszamy, zwiększamy sobie czas gotowania.
Mhm. Gotowania. No powiem Ci, że tutaj te dania, które przejrzałam w tej książce, są fenomenalne.
Master Chief time adjustment.
O, zaczyna nam migać i zwiększamy sobie to do, tak,
Pizza.
31 minutes.
32, do 35 minut. Wbrew pozorom w gotowaniu w multicookerze 5 minut to jest bardzo
36, 34 minutes.
To jest dużo.
dużo.
35 minutes.
I startem włączamy sobie z powrotem danie do ugotowania.
Keep warm is disabled.
Następnym razem chcę pizzę.
Och, ja ci zaraz wszystko opowiem.
Lasagne.
Posłuchaj, to nam się tutaj gotuje. Brokuły włożymy do gotowania za jakiś czas, ponieważ brokuły wymagają mniej czasu. A teraz zobacz. W zestawie przede wszystkim do multicookera dołączone są różnego rodzaju jeszcze, no można tak powiedzieć, naczynia, tak?
Mhm.
To naczynie służy do gotowania w głębokim tłuszczu, smażenia.
Czyli co znaczy frytki, tak? Jakieś na przykład ziemniaczki.
Frytki, jakieś łódeczki ziemniaków, jakieś nuggetsy dla dzieci.
Mhm. Mhm. A jakieś warzywa? Nie.
Nawet jakieś brokuły w panierce możesz w tym usmażyć.
Mhm.
Tłuszczu mamy do końca siateczki, wkładasz i to wszystko jest do demontażu.
Mhm. Aha. Czyli to można potem fantastycznie umyć.
Wszystko nadaje się do mycia w zmywarce, tak.
Dokładnie.
Specjalne do tego przeznaczone, żeby nie uszkodzić misy, łyżeczki do mieszania, do nalewania zupy. I dla mnie genialne, po prostu, tak, do wyjmowania, żeby się nie oparzyć.
To jest ciekawe. Aha, żeby się nie oparzyć. No.
I oczywiście mały pojemniczek taki z miarką, żeby wiedzieć, ile dokładnie, bo gotując w multicookerze dość istotne są proporcje.
Jednak te proporcje.
Tak.
Czyli reasumując, to co mi powiedziałaś na początku. Zupę mamy już za sobą.
Tak.
Można piec chleb.
Można.
Można robić desery, czyli ta owsianka, jogurty, to jest bardzo praktyczne dla mam.
Wszystko. Tak.
Można, no teraz robimy drugie danie, dietetyczne, fajne, lekkie danie.
Tak.
Tutaj zgodnie z tą książką widzę, że można fajnie przyrządzić rybę, ale i wołowinę.
Małgosia, możesz w tym nawet ugotować parówki.
Możesz w tym nawet zrobić omlet, który też przysparza wielu osobom problemów.
Problemu.
Tak, z przełożeniem tego na dwie strony. Są specjalne programy. Programy począwszy od specjalnego programu do gotowania ryżu i kaszy na sypko. Naprawdę wychodzi to Ci wszystko tak sypkie, nie przywiera, zachowuje swój smak i aromat. Możesz zrobić gulasz, możesz zrobić pilaf i do tego jest też specjalnie przeznaczony program.
No i pizzę.
Możesz zrobić jogurt, możesz zrobić pizzę, możesz upiec ziemniaki, możesz upiec tortillę.
Tortille.
Nie chcę tutaj marnować czasu na to, żeby pokazać każdy program z osobna, ale to naprawdę wszystko jest szczegółowo pokazane.
No bo to wiadomo, można zastanowić.
No i co ważne też według mnie, takie urządzenie możesz na przykład teraz na zbliżające się wakacje, urlop zabrać pod kemping.
Świetny pomysł.
Nie musisz się martwić o to, czy masz, nie wiem, gaz w butli, czy tak, tylko prąd i to wszystko.
Tylko prąd i to wszystko.
I naprawdę jest też to bardzo istotną rzeczą, ponieważ tak, jest lekkie, łatwe do przenoszenia, jest bardzo stabilne.
Tu jest taka rączka, nie? Która potem...
I co też jest bardzo ważne, są takie w tych przepisach takie proporcje na jedno danie. Bo na przykład ja zawsze miałam z tym problem, że ja przesadzałam z gotowaniem. Jedzenie mi się marnowało.
Czyli za dużo.
Bo potem nikt tego nie zjadał, potem znowu coś wymyśliłam, tamto niezjedzone.
A tu masz na tip-top po prostu ile potrzebujesz.
Tak, tyle ile jest i zachowany smak i aromat, ponieważ dania są tak przyrządzane w multicookerze, że zachowują swoje wartości, walory smakowe, zapachowe.
Czuję zapach.
No
A przy tym to się wszystko odbywa tak bardzo kameralnie, cichutko, nic tutaj nie paruje, nie bulgocze.
tak. Chociaż tak delikatnie pyka, wiesz, że coś się zaczyna dziać, że temperatura wzrasta.
Podoba mi się. Powiedz mi, ile kosztuje taki sprzęt?
Wiesz co, myślę, że cena waha się od 800 do 900 zł. Ale w porównywaniu z innymi urządzeniami, które służą mniej więcej temu samemu celowi, jest to cena bardzo konkurencyjna. Jest też możliwość naprawdę konsultowania z doradcami, dokupywania sobie różnych
Jakichś dodatkowych, tak?
dodatkowych, tak. Ja akurat jeszcze nie mam, ale na pewno się w to zaopatrzę, pojemniczki do robienia jogurtu, bo możesz sobie nawet jogurty robić smakowe, naturalne.
Gadżetów. Bez tych wszystkich różnych dodatkowych, niepotrzebnych rzeczy.
Tak. Wiesz, co jesz.
Wiesz co jesz.
Dobrze, tutaj mamy czas teraz, żeby włożyć brokuły za chwilę, więc może je pokroję i za chwilę zobaczymy, co nam z tego wszystkiego wyjdzie.
Jakie pyszne, kolorowe, wiosenne danie. Powiedz mi, co przygotowałaś, Jagna?
Tak jak sobie życzyłaś, będzie dietetycznie, czyli pulpeciki, kotleciki z indyka, z żurawiną, z dodatkiem przypraw, ale to już wedle uznania.
Nie.
Ja na przykład bardziej tak na ostro. Ale wydaje mi się, że jeśli chodzi o indyka, to wilgoć swoją zachowało, chociaż jest to mięso z piersi indyka.
Bardzo fajne, smaczne, naprawdę.
Ryż z dodatkiem troszeczkę ostrego posmaku, czyli z papryczką. Brokułki takie al dente, do tego, nie wiem, rukola, jaka tam sobie wymarzymy.
Co kto sobie wymarzy.
Tak, może być szpinak.
A gdzie można kupić to cudeńko?
To cudeńko można kupić na stronie multicooker.pl. Jest to najbardziej trafny wybór.
Zapraszamy.